Siema, z tej strony Wojtas i chciałem wam zaprezentować najlepszy możliwy skład Nigerii pod względem overallu, jaki można zbudować w FIFA szesnaście Ultimate Team. Także zaczynamy. W bramce stawiamy Enyeamę w formie, który wygląda naprawdę świetnie i jest to najwyżej oceniony piłkarz pod względem overallu w tej drużynie. Dalej mamy Oboabonę, srebrnego obrońcę, który ma naprawdę niezłe tempo i dobre statystyki jak na srebrnego gracza. Potem drugi środkowy obrońca, a więc Omeruo, który wygląda niezwykle podobnie do swojego kolegi na środku obrony, też ma dobre tempo i statystyki. Także idąc dalej, na prawej stronie ustawiamy Baloguna, który ma sto dziewięćdziesiąt centymetrów wzrostu i jak na taki wzrost ma naprawdę niezłe tempo, chociaż nie imponuje szybkościowo, wydaje się dobry fizycznie. Idąc dalej, na lewej stronie jedyny złoty obrońca w tej drużynie, a więc Ekiejile. Posiada on dosyć średnie tempo jak na boczną obronę, ale osiemdziesiąt pięć fizycznych na karcie, wygląda naprawdę ciekawie. Przechodzimy teraz do środka pola. Mamy tutaj Onaziego, który domyślnie jest na S P. Ja go przerobiłem na S P D i wcale nie wygląda źle jak na defensywnego gracza. Jego kolegą tutaj jest John Obi-Wan Kenobi, który jest wolniejszy od Onaziego, natomiast nadrabia to lepszą defensywą i siłą fizyczną. Na prawej stronie pomocy dajemy Odemwingie, który wygląda naprawdę przeciętnie. Na szczęście na drugiej stronie mamy drugiego informa w tej drużynie, a więc Musa w formie, który domyślnie był napastnikiem, natomiast jego czarna karta wyszła na lewą pomoc. dziewięćdziesiąt cztery tempa i cztery gwiazdki sztuczek to coś niesamowitego, a my teraz przechodzimy do dwóch napastników. Tutaj mamy Obafemi Martinsa, który posiada świetne tempo, do tego pięć gwiazdek słabszej nogi i cztery gwiazdki sztuczek. Z kolei drugi napastnik, a więc Uche, również posiada dobre tempo, do tego trzy gwiazdki słabszej nogi oraz cztery gwiazdki sztuczek. A więc tak się prezentuje najlepszy możliwy skład Nigerii, jaki na ten moment da się zbudować. Także opiszę teraz swoje wrażenia dotyczące tej drużyny. Zaczynając od bramkarza, a więc Enyeama w formie. Od razu wam powiem, że jest to najlepszy piłkarz w tym składzie. Wielokrotnie ratował mi tyłek, posiada on niesamowity refleks, bardzo dobre ustawienie się na pozycji i całkiem niezłe parowanie. Jedynie można się przyczepić do nie najlepszego wzrostu jak na bramkarza, bo tylko sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Natomiast nie przeszkadzało mi to zbytnio. Bronił on naprawdę dobrze i nie widzę powodu, by na niego zbytnio narzekać. Co do dwóch środkowych obrońców, a więc Omeruo i Oboabona, to na pewno pochwalę ich za całkiem niezłe tempo, natomiast musicie mieć na uwadze to, że ich siła fizyczna jest co najwyżej dobra i w przypadku z silnymi napastnikami bądź skrzydłowymi, jak na przykład Hulk, mogą być małe problemy. Nie są też najwyżsi, bo z tego co pamiętam to jeden ma metr osiemdziesiąt pięć, drugi metr osiemdziesiąt sześć, do tego ich odbiór piłki jest po prostu za słaby na złotych zawodników. No ale z drugiej strony to są srebrni obrońcy i trzeba pewne rzeczy po prostu zrozumieć. W mojej opinii boczni obrońcy tutaj wypadają chyba najsłabiej w całym zespole. O ile Ekiejile wypada jeszcze nie najgorzej, ponieważ jest on złoty, posiada naprawdę niezłą siłę fizyczną, w odbiorze piłki jest taki powiedzmy sobie szczerze średni, natomiast jego kolega po prawej stronie defensywy, a więc Balogun, to kompletna pomyłka. Ma on słaby odbiór piłki, nie jest szybki, jedynie posiada on nawet dobrą siłę, ale co z tego jak wślizgi i odbiór kuleją, więc w kwestii bocznych obrońców jest moim zdaniem naprawdę słabo.
Zdecydowanie lepiej wygląda środek pola. Tutaj mamy Onaziego i Obi Mikela. Mikel jest bardzo silny i naprawdę niezły w defensywie, natomiast Onazi jest zdecydowanie szybszy i lepszy w rozegraniu piłki. Jednak mimo wszystko obaj oni mają słabe strzały z dystansu i poza grą w defensywie niewiele mają do zaoferowania. Tak jak się spodziewałem, Odemwingie jest słaby i bezproduktywny na tej prawej pomocy. Jest za wolny, nie ma strzałów, nie ma dobrych podań, nie ma dryblingu, jest słaby w defensywie i nie najlepszy fizycznie. Natomiast Musa w formie jest świetny, posiada on dobre strzały, jest niesamowicie szybki, do tego ma cztery gwiazdki sztuczek, dobry drybling i jedyna rzecz w jego przypadku, która mnie nieco zawiodła, to dosyć przeciętne podania, ale jest to spowodowane tym, że to domyślnie napastnik, jedynie jego karta w formie wyszła na lewego pomocnika. Co do dwóch napastników, to powiem wam, że są oni do siebie bardzo podobni. Obaj są szybcy, mają dobry dribbling i dobre, aczkolwiek nie jakieś świetne wykończenie. Są też niscy i nie wywalczają w zasadzie główek. Na szczęście obaj mają cztery gwiazdki sztuczek, natomiast Martins ma nawet pięciogwiazdkową słabszą nogę, a więc to tyle, jeśli chodzi o cały skład. Przejdę teraz do mojego małego podsumowania. Sama drużyna wygląda naprawdę ciekawie, natomiast nie jest to jakość, która pozwoli wam się bić o najwyższe cele. To jest dobry skład, żeby zagrać ze znajomym bądź mecz jeden na jeden wyszukać sobie, natomiast na ligę wydaje mi się za słaby. Brakuje po prostu tutaj siły rażenia. Ten skład ma też pewne braki. Nie ma nikogo, kto by dobrze wykonywał rzuty wolne, granie na główki się tutaj nie sprawdzi i mamy też takie zapchaj dziury jak Balogun czy też Odemwingie. Pochwalić mogę natomiast cenę tej drużyny. Za wszystko zapłaciłem pięćdziesiąt siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt monet plus około siedemset monet za zmianę pozycji Onaziego, ale mimo wszystko to mniej niż ja zapłaciłem za Carlosa Backę w formie. Oczywiście można spokojnie w mniejszej kwocie zbudować drużynę znacznie lepszą, ale to jest skład do gry dla zabawy. Do tego wygląda naprawdę fajnie, ponieważ mamy dwa informy i naprawdę dobrych napastników. Także jeśli chcecie zrobić unikalny skład, w którym znajdą się dwa niezbyt drogie informy, myślę, że stworzenie Nigerii w Ultimate Team nie będzie wcale takim głupim pomysłem. Z mojej strony to wszystko i serdecznie dziękuję wam za uwagę. Jeśli mój film się wam podobał, to zostawcie łapkę w górze bądź napiszcie komentarz pod filmem. Czekajcie na kolejne filmy na moim kanale. Do usłyszenia wszystkim. Cześć!